Dobry wieczór, witamy Państwa w trzecim wydaniu A Z S U M C S News. To był intensywny tydzień dla naszych sportowców. Zobaczmy, jak sobie poradzili. Koszykarki Pszczółki Polski Cukier A Z S U M C S Lublin pokonały na wyjeździe G T K Gdynię osiemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu sześciu. Dla akademiczek nie było to jednak łatwe spotkanie. Kluczowa dla jego przebiegu okazała się pierwsza kwarta, po której akademiczki prowadziły dwadzieścia trzy do jedenastu. W niej za zdobywanie punktów w ekipie zielono-białych odpowiadały Morgan Birch i Jennifer O'Neill. Druga odsłona była na korzyść gospodyń, które zdołały przed przerwą nieco zmniejszyć stratę do stanu trzydzieści cztery czterdzieści jeden. Po zmianie stron szybką trójkę na swoim koncie zapisała Marta Marcinkowska. Wydawało się, że gdynianki mogą jeszcze wrócić do gry. Szybko odpowiedziała Ilaria Milazzo, nieco uspokajając sytuację w szeregach pszczółek. Od tego momentu akademiczki kontrolowały dalsze losy pojedynku, nie pozwalając rywalkom na zmniejszenie dystansu. A Z S wygrał w Gdyni, ale spotkanie z jedną z najsłabszych ekip w stawce nie należało do najłatwiejszych. U N B A Z S U M C S Lublin wygrał we własnej hali z liderem grupy Akademią Koszykówki Legii Warszawa sto cztery do czterdziestu dziewięciu. W składzie gospodarzy zobaczyliśmy kilku graczy z pierwszej drużyny Startu. To było widać od początku spotkania. Rywale przystępujący do niego nie mogli sięgnąć po posiłki z ekstraklasy. Pierwsze cztery minuty były jeszcze w miarę równe, ale po nich zaczęło się prawdziwe rozbijanie przeciwników. Trafiali Bartłomiej Pelczar, Roman Szymański czy Michael Gospodarek. Po pierwszej odsłonie miejscowi wygrywali trzydzieści sześć do trzynastu. Kolejne dziesięć minut to dalszy popis Lublina. Podopieczni trenera Łuszczewskiego na przerwę schodzili prowadząc siedemdziesiąt jeden do dwudziestu dziewięciu. Jasnym było, że losy spotkania są przesądzone. W drugiej połowie gospodarze nieco spuścili z gazu, a pod koniec trzeciej kwarty awaria prądu w hali Mosir wymusiła około dwudziestominutową przerwę. A Z S Start wygrał sto cztery do czterdziestu dziewięciu. Najskuteczniejszy na parkiecie był Karol Obarek, a największy ewal osiągnął Michael Gospodarek.
Wiedzieliśmy, że Akademia Koszykówki Legia Warszawa przyjedzie w młodzieżowym składzie, bo mają, bo drużyna ekstraklasowa ma turniej. My mieliśmy spore wsparcie z drużyny ekstraklasowej dzisiaj ze względu na przerwę reprezentacyjną, więc wiedzieliśmy, że, że mecz powinien być na naszą korzyść ze względu na dużą przewagę fizyczną i tak też wyglądał ten cały mecz. Ten mecz był dość łatwy, ale gratuluję, bo drużynie przeciwnej, bo, bo Młodzi gracze nie przestraszyli się naszych zawodników ligowych, podjęli walkę i, i niektóre zagrania naprawdę im, im bardzo fajnie wyszły i, i tylko można, można im pogratulować.
Bardzo ważne zwycięstwo nieśli futsaliści Luxiony. Zielono-biali pokonali w Tychach tamtejszy G K S cztery do trzech, a kolejnym hat-trickiem popisał się Jakub Wankiewicz. To właśnie jego dwie bramki otworzyły wynik spotkania. Dziki w przeciwieństwie do ostatnich ligowych potyczek szybko objęły prowadzenie dwa do zera. Gospodarze doprowadzili jednak do remisu dwa do dwóch, ale odpowiedź akademików była najlepsza z możliwych. Gole Marcina Ostrowskiego i Jakuba Wankiewicza sprawiły, że zrobiło się dwa do czterech. Takim też wynikiem zakończyła się pierwsza odsłona. Po przerwie G K S stać było na jednego gola i ostatecznie to Luxiona wróciła do Lublina z kompletem oczek. Obok Wankiewicza na słowa uznania zasługuje z pewnością Damian Mazurkiewicz, który zanotował dwie asysty, pokazując tym samym ogromny potencjał, jaki w nim drzemie. Dziki dzięki wygranej skoczyły na trzecie miejsce grupy południowej. Siatkarki A Z S U M C S Lublin wygrały w meczu domowym z Jedynką Tarnów trzy do jednego. Dla zespołu prowadzonego przez trenera Piotra Fiołka była to bardzo ważna wygrana, bo pierwsza po czterech ligowych porażkach z rzędu. Mierzyły się dwa zespoły sąsiadujące ze sobą w ligowej tabeli. Można było zatem przypuszczać, że czeka nas równa walka. Pierwszego seta dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch wygrały miejscowe. W kolejnej partii padł taki sam wynik, tylko na korzyść rywalek. W trzeciej odsłonie akademiczki odskoczyły do stanu szesnaście osiem. Dobrze w ataku radziły sobie Zuzanna Urbańska i Julia Hadała. Jednak zawodniczki jedynki zdołały wrócić do meczu i zrobiło się tylko dwadzieścia do dziewiętnastu. Lublin miał wyraźne kłopoty z dobrym przyjęciem. Punktem zwrotnym było pojawienie się na placu gry Anfisy Akulich. Młoda libero uspokoiła grę zespołu, a A Z S zwyciężył dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Czwarty set okazał się być ostatnim. W nim zielono-białe były zdecydowanie lepsze od rywalek, pokonując je do osiemnastu. Dzięki wygranej A Z S przesunął się na ósme miejsce w lidze. O tym, co było kluczem do zwycięstwa, mówi trener Piotr Fiołek.
Gra całego zespołu, zaangażowanie, walka e, i dobra gra zespołu. No cóż mogę powiedzieć, tak, wreszcie zwycięstwo. E, dla nas bardzo ważne, czekaliśmy na nie, uważam, że bardzo długo, ale w końcu e, się doczekaliśmy.
W meczu ósmej kolejki rozgrywek drugiej ligi koszykówki kobiet podopieczne trenera Sławomira Depty przegrały u siebie z S M S-em P Z Kosz dwa Łomianki czterdzieści dwa do sześćdziesięciu dziewięciu. Spotkały się dwie zdecydowanie najmłodsze ekipy w stawce. I choć było to spotkanie Ligi Seniorskiej, w praktyce naprzeciw siebie oglądaliśmy dwa zespoły juniorskie. Starcie od początku wyraźnie lepiej układało się dla gości. Podopieczne trenera Rafała Czyszpaka po pierwszej kwarcie wygrywały osiemnaście do siedmiu. W kolejnej różnica rosła. W tej części meczu wśród przyjezdnych wyróżniała się Nikola Lubecka. Z kolei w drużynie Lublina punkty zdobywała Maja Kusiak. Po pierwszej połowie S M S wygrywał w Lublinie trzydzieści osiem do dwudziestu.
Był to jednak mecz błędów po obydwu stronach. Trzecia kwarta pod tym kątem wyglądała tak samo, ale częściej od rywalek do kosza trafiały miejscowe. Zielono-białym udało się nieco zmniejszyć stratę do stanu trzydzieści cztery do czterdziestu dziewięciu, w czym duża zasługa Klaudii Pastwy. Jednak ostatnie dziesięć minut ponownie należało do przyjezdnych. S M S zwyciężył w Lublinie sześćdziesiąt dziewięć do czterdziestu dwóch.
To są dwie drużyny młodzieżowe. U nas najstarsza zawodniczka ma szesnaście lat, tam myślę, że w tych samych granicach. Więc yy, różnica jest taka, że ten zespół to są zawodniczki ściągnięte z niemalże z całej Polski, bo to jest drużyna S M S-u. My jesteśmy drużyną typowo z Lublina, praktycznie rzecz biorąc z jednej szkoły. Dzisiaj bardzo dużo nie trafialiśmy, mieliśmy otwarte pozycje, ta piłka nie chciała dzisiaj nam wpadać do kosza. To chyba nie buduje też zespołów w trakcie grania. I tak dzisiaj było. Były niezłe momenty, były też momenty słabe, zbyt dużo błędów własnych, takich powiedziałbym chyba nawet niewymuszonych. Pozytyw taki, że się uczymy po prostu, że ta druga liga jest w tym sezonie dla nas po to, żebyśmy pobierali te lekcje, pobierali korepetycje od zespołów, chociażby taki jak praktycznie młodzieżowa reprezentacja Polski, bo tu chyba pięć czy sześć zawodniczek jest w kadrze Polski. Musimy się z nimi mierzyć, musimy równać do nich, gramy z o wiele bardziej starszymi, doświadczonymi zespołami i o to w tym wszystkim chodzi. To jest dla nas poligon, na którym mamy zdobywać doświadczenie, nie zginąć na tym poligonie, ale wychodzić z tego mocniejszym o, o, o te wartości, które nam są potrzebne w następnych latach.
Szczypiornistki M K S A Z S U M C S Lublin w efektownym stylu pokonały W K P R Wesołą Warszawę trzydzieści siedem do dwudziestu pięciu. Dla akademiczek była to trzecia ligowa wygrana w sezonie. Pierwszy fragment spotkania był wyrównany. Taki obraz trwał przez około dziesięć minut do stanu sześć do czterech. W tym momencie Wesoła nie wykorzystała karnego, a w ich grze jakby coś się stanęło. Kolejne pięć trafień z kolei zanotowały miejscowe. Po golu Dominiki Więckowskiej wygrywały jedenaście do czterech. Gdy golkiperkę rywalek pokonała Aleksandra Olek, przewaga urosła do dziewięciu bramek. Na przerwę zespoły udały się przy stanie dwadzieścia jeden do dziewięciu. Druga połowa była już o wiele bardziej równa, ale lublinianki miały w zapasie obfitą zaliczkę z poprzedniej części meczu. W końcówce na kole błyszczała Gabriela Tomczyk. Ostatecznie M K S wygrał w hali Globus trzydzieści siedem do dwudziestu pięciu. W meczu grupy spadkowej drugiej ligi piłki ręcznej mężczyzn podopieczni trenera Łukasza Chruka pokonali na wyjeździe K P R Zielonkę dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech, a najskuteczniejszy na placu gry był Antoni Maciąg. Spotkanie od początku nie układało się jednak po myśli akademików. Po dwudziestu minutach przegrywali już pięć do jedenastu. Na przerwę natomiast schodzili przy wyniku jedenaście piętnaście. Po niej lublinianie wzięli się do roboty. Do remisu po szesnaście doprowadził Jakub Rycerz i w trzydziestej dziewiątej minucie wszystko zaczęło się od nowa. Na rozstrzygnięcie czekać musieliśmy do ostatnich chwil. W nich brylował Antoni Maciąg, który rzucił trzy ostatnie gole dla A Z S-u. Dzięki nim U M C S wygrał dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Zwycięstwo sprawia, że akademicy pozostają w czołówce tabeli. W weekend w Lublinie odbyły się eliminacje do młodzieżowych mistrzostw Polski w futsalu U dziewiętnaście. Dla gospodarzy nie był to jednak udany turniej. W pierwszym meczu ulegli oni S M S-owi Jarosław dwa do czterech. W kolejnym lepsi okazali się futsaliści Stali Mielec, którzy pokonali zielono-białych trzy do jednego.
W trzecim starciu Lublinianie ulegli jeden do dwóch Wiktorii Solec nad Wisłą. Najlepsza z kompletem zwycięstw okazała się ekipa Stali Mielec. W niedzielę w ramach Akademickich Mistrzostw Województwa Lubelskiego dwa mecze rozegrały koszykarki U M C S-u. Ich bilans to jedno zwycięstwo i jedna porażka. Zielono-białe w pierwszym spotkaniu przegrały z Politechniką Lubelską czterdzieści sześć do pięćdziesięciu dwóch. W kolejnym nasze zawodniczki rozbiły Uniwersytet Przyrodniczy aż sześćdziesiąt do dziewięciu. Dowodzącą U M C S-u była Wiktoria Duchnowska, która w dwóch spotkaniach zdobyła aż pięćdziesiąt sześć oczek. Kolejne mecze w grudniu. Teraz rzut okiem na wydarzenia w amatorskich ligach Lublina. Organizatorem rozgrywek jest A Z S Lublin. Za nami mecze pierwszej ligi siatkówki kobiet. Tu drugą wygraną w sezonie odniosły zawodniczki A S Akwon, które pokonały mieszankę wybuchową dwa do zera. Aktualnie są one liderkami tabeli. Swój mecz wygrała także ekipa No Mercy, która była lepsza od Special Trade Volley Lublin dwa. Z kolei w najwyższej klasie panów Jakub z Lublin wynikiem trzy do dwóch pokonał Posecie. Takim samym rezultatem zakończyło się starcie Lotniska z Szóstką. Zarówno Jakubs, jak i Lotnisko z kompletem zwycięstw przewodzą stawce. W pozostałych spotkaniach Skarpa pokonała Husarię, a Tajfun Agrimar. Rozegrane zostały także kolejne zawody z cyklu amatorskiej ligi szachowej. W kategorii Open znowu wygrał Paweł Dziubiński, za nim uplasowali się Antoni Serewa i Kacper Kłok. W rywalizacji do lat czternastu wygrali bracia Strus. Pierwszy był Mateusz, drugi Tadeusz. Trzecia nagroda powędrowała do Andrzeja Głodka. W głosowaniu na najlepszego zawodnika tygodnia zwyciężyła Maja Kusiak, która zdobyła sto pięćdziesiąt sześć państwa głosów. Maja nagrodę otrzymała za mecz z A K S Zły Warszawa, w którym zdobyła dwadzieścia punktów. W tym tygodniu nominowani są Gabriela Tomczyk, Zuzanna Urbańska, Jakub Wankiewicz, Wiktoria Duchnowska, Morgan Bercz oraz Karol Obarek. Głosowanie trwa na Facebooku A Z S U M C S Lublin. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydania naszych wiadomości, a te w każdą środę o godzinie osiemnastej na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia!